Co dzisiaj będę robił na kwadratowej? Mm, dzisiaj pewnie będę zbierał materiały, żeby sobie wybudować jakiś zajebisty domek. Taki będzie plan. Dobra, czy coś się wydarzyło tutaj ciekawego? Dobra, trochę powiększyliśmy sobie domek, yy, moi drodzy. Izako Ships. <laughs> To nieźle. Dobra, ale w sumie mogę zacząć to budować w międzyczasie. Dziś powstanie P dziewięćdziesiąt, moi drodzy, tak. Na piątym muszę zrobić raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj, nie? Ja sobie to może gdzieś odpalę. Albo w sumie mogę sobie tutaj odpalić. Okej. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek z kwadratowej masakry w Minecrafcie. Jestem na serwerze i tak jak pamiętacie, pierwszy odcinek u mnie na kanale, no to dużo się pozmieniało od tamtego czasu. Moi drodzy, to jest dokładnie to samo miejsce, gdzie wcześniej mieliśmy tę lepiankę, a tutaj jak widzicie zaszły spore zmiany. Przede wszystkim chyba, e, oczywiście na pierwszy rzut oka, tak naprawdę, to co się tutaj zmieniło, to jest wielki pomnik P dziewięćdziesiąt. Super był pomysł, słuchajcie, pisaliście na YouTubie, pisaliście też na Twitchu, generalnie ten, ten, ten cały pomysł, który mi się mega spodobał właśnie, żeby zbudować wielkie P dziewięćdziesiąt, bo wtedy będzie wiadomo, że jak jest P dziewięćdziesiąt, to musi być Izak, także moi drodzy, właśnie tym sposobem zbudowałem sobie to P dziewięćdziesiąt zbudowane z czarnej wełny, ciemno, nie, czy po prostu szarej wełny, drewna z brzozy i, i z, z dębu. Co tam jeszcze jest? A, i skała jest ten an, an coś tam, ja się nie znam, słuchajcie. To jest, a może kamień zwykły? Może to jest zwykły kamień, chyba z kamienia. Więc zbudowałem sobie to P dziewięćdziesiąt, żeby wszyscy wiedzieli, że to jest oczywiście dom Izaka. Jest wszystko na ładnym takim podejście. Zresztą wa-, zaraz was oprowadzę. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków z Kwadratowej Masakry, to zostawiajcie łapkę w górę, bo tutaj przy tej całej mojej osadzie się naprawdę solidnie napracowaliśmy razem z Shadim, który mi tutaj pomaga. Pozdrawiam Shady, bo na pewno ten odcinek ogląda. Jak siedzicie u mnie na streamach, to też na pewno Shady'ego mogliście, mogliście poznać. E, dobra, ja wracam z powrotem, zrobimy sobie taki mały tarasik widokowy, żeby sobie zerknąć na to P dziewięćdziesiąt, które wygląda naprawdę kozacko. E, jest wejście. To słuchajcie, to jeszcze, to, to, to jest ten drzewopłot, to jeszcze jest taki tym, tymczasowy ten drzewopłot, żeby nam nie właziły zombiaki do, do naszego, do naszego, do naszej siedziby, do na-, naszą działkę. E, więc tak, tutaj zbudowany jest taki mały pomost, mały molo.
Właśnie, bo mamy tutaj mały port przy plaży, no są łódeczki. A łódeczka sobie troszeczkę odpłynęła, no ale dobra, nieprzycumowana. Spoko. Jest wejście do kopalni, do kopalni skarbów, chociaż powiem wam, że no tutaj na kwadratowej masakrze jest naprawdę ciężko diamenty, bo wszystko jest przekopane. Jest fontanna mojego projektu, moi drodzy. Piękna fontanna zbudowana przeze mnie, jak widzicie. A, jakby ktoś pytał o shadery, to mam Sildurs shadery. Zaraz wam pokażę dokładnie. Video settings, shaders, Sildurs, Vibrant Shaders jeden dwadzieścia dwa, jak coś. To jest to, a do mapy Voxel Map mamy moda. Dobra, to jest tak, więc to jest ta fontanna. Tutaj jest, moi drodzy, P dziewięćdziesiąt, wielki P dziewięćdziesiąt, który zbudowałem. Uważam, że wygląda kozacko. W ogóle z okazji tego, że, że zbudowałem to P dziewięćdziesiąt, to Burak, taki youtuber, którego być może znacie, jeżeli oglądacie kwadratową masakrę, to... Czy tutaj nie powinno być czarnej wełny przypadkiem na górze? Ha. To powinna być czarna wełna, co się z nią stało? Coś tu jest nie tak. Ale dostałem od Buraka, dostałem naprawdę spoko kilof. Pierwsza ładna budowla na masakrze.
Dwa creepery. Hmm.
A dziękuję.
Chcesz o tym porozmawiać?
Nie, chyba nie ma co w ogóle. Ty, no co jest z tą owcą?
Lag jest jakiś chyba.
Ale tam chyba do Buraka muszę podejść, czekaj.
Tu jest. Na, przy, przy P dziewięćdziesiąt jest.
Dobra, trudno. No właśnie idę.
Tu tam owca próbuje wejść do domu. Coś z nią zrobił.
Dzień dobry.
Znowu lag?
Pokaż swój kilof na chwilę. Proszę. To się wymienimy? O kurde, patrzcie jakie prezenty, ty. Ulala.
Dostałeś kilo z enchantami?
Ta. I to jaki?
Kurde.
Dostałem Efficiency pięć, Fortune trzy i Unbreaking trzy.
O, baben. To ty chyba teraz idziesz na ten. Na kopalnię.
Teraz to idę na Apexa w takim razie, bo już nie muszę grać, stary, jak już mam wszystko.
A, no to na razie.
No, na razie trzymaj się. Teraz mam trzydziesty level i tu właśnie sobie pójdziemy. Czym? Słuchajcie, bo tutaj powinna być ścieżka. Ja chyba sobie tą ścieżkę od razu zrobię. Bo tu powinna być taka idealna ścieżka wprost pod drzwi do naszej chaty z Enchanting Table. Tu musi wyrosnąć trawa niestety, dopiero wtedy będę mógł zrobić sobie tą ścieżkę. Więc tutaj mamy to, słuchajcie, zbudowałem ja. Wyobrażacie sobie, zbudowałem to ja oczywiście z poradnika na YouTube, bo jeszcze nie potrafię dobrze budować w Minecrafcie, ale zbudowałem sobie e, cały ten domek, no przypominający trochę kościół, ale to nie jest kościół, to jest nasza biblioteczka tak naprawdę, więc tutaj mamy nasz stół do enchantów. E, będę musiał sobie coś zenchantować, e, nie wiem, być może też kill off, co ja tutaj mam? Fortune trzy. To też chyba byłby spoko kill off, tak naprawdę, e, ale dobra.
E, nie wiem, czy sobie to zrobić w takim razie. Tutaj jeszcze będzie zejście do katakumb i tam w katakumbach zrobimy portal do Netheru. E, taki jest plan. Tu być może jakieś wejście na górę tej wieży, ale to też jeszcze będziemy musieli sobie to wszystko ogarnąć. Jak będzie, będziemy mieli czas, to sobie to zrobimy. No i wejście do domku. Mm, jaki jest ulubiony program kanibali? Surowi rodzice. Nie wiem, kto taki śmieszek. Potrzebuję chyba drewnianego kilofa. Nie wiem, czy mam teraz jakieś... A mógłbym sobie zrobić drewniany kilof w gruncie rzeczy. Um, a, i ktoś mi zrobił w ogóle... Ktoś mi wyłożył domek różowym dywanem. Stawiam, że to S K K F. Ja już to muszę sobie zobaczyć, słuchajcie. Idę po, po drewniany kilof, bo gdzieś tutaj taki mam. Tutaj mam zejście do piwniczki, tutaj mamy cały nasz sprzęcior. Jak coś, czekajcie, muszę sobie garnąć narzędzia, czyli kilof drewniany. W ogóle powinienem taki nosić. Tak swoją drogą, podniosłem tutaj przed chwilą kurczaka, bo kurczak wlazł mi na tą tą, ten dywan i się zjarał. Bo tutaj mieliśmy kurczaka w tym pokoju, ale on wyszedł i się zjarał na tym. Bo to... Y, troll, oczywiście. Czekajcie, zobaczmy sobie, y, czy to się... O, pink carpet. Czy też postawimy jakoś tą? Dobra, bo tu... A tu nie, nie wszędzie to jest. Tu tylko... O, patrzcie, i tu jest. I kto to zrobił? To S K K F, patrzcie. S K K F. Ech, takie trolle. No i nawet nie mam miejsca na to wszystko, ale zjem sobie kurczaka. No jak już nasz kurak z pokoju naszego padł, niestety to jakoś sobie trzeba radzić. Yy, mam drewno, żeby to załatać. I to jeszcze w takich randomowych miejscach, patrzcie. Taki, Jezus. Taki troll z S K K F, a tu w ogóle, <laughs> tutaj w ogóle jest ten. Jest yy, węgiel. Dobra, ale ten różowy dywan muszę jednak usunąć, bo to troszeczkę psuje nam cały plan naszego domku. Zobaczcie, jaki cwaniak. Ja słuchajcie, ja w ogóle takich trolli w Minecrafcie nie znam dobrze, nie? Nie mam pojęcia jeszcze jak, którędy, jak trollować, jakie są najśmieszniejsze pomysły na trolle i w ogóle, ale jak macie wy jakieś pomysły na, na tym, to piszcie w komentarzach. To oczywiście możemy sobie potrolować jakichś innych youtuberów, przynajmniej z S K K F-a za, to, za ten różowy dywan. Różowy dywan u trzydziestojednoletniego mężczyzny to nie, to, to nie pasuje. To zobaczcie, jakieś elegancko. Mamy tutaj widok na P dziewięćdziesiąt. Możemy sobie patrzeć przez okienko. I teraz stąd nie wyjdę. Psiucha. Dobra. Jest git. Jeszcze się nie nauczyłem schodzić po drabinkach. <laughs> Dobra, już umiem. E, dobra, więc to jest to. Czy ja coś chciałem jeszcze zrobić? Co to jest w ogóle? A, to jest armor stand, dobra. Różowy, różowy ten mogę sobie właściwie zostawić w skrzyneczce. Tak myślę.
Okej. Okay. Gdzie to ja mam wrzucić? Jak tutaj są jakieś kamień, czy to jest, czy to jest jakieś takie do, do kamienia? Jest dirt. Więc wszystko jest ładnie opisane, więc ja tutaj chcę, chcę też ładnie to wszystko zostawiać. A tu jest nawet netherrack, już mamy trochę netherracka, nawet nie wiedziałem. Zrobimy sobie zbroję, myślę, tą diamentową i sobie ją zenchantujemy od razu. Bo tego w ogóle nie mam. Kurczę, nie wiem, nie, nie chcę, nie chcę się tutaj pogubić w tym wszystkim. A tu jest, dobra. Tutaj to sobie wrzucimy w takim razie. Dywan. Czy tutaj będzie pasował dywan? Może w wełnie będzie dywan. Tu gdzieś jest wełna. Zostawię tutaj. O, jest dywan, pięknie. Elegancko. Tu jeszcze do narzędzi wrzucimy tego chainmaila. To jest git. A, chciałem jeszcze drewnianym kilofem zobaczyć, co ten dowcip nam zrobił na, na ścianie. To może też faktycznie będziemy, będziemy wypisywać dowcipy. To jest całkiem spoko opcja. E, dobra, więc to jest to i weźmiemy sobie nasze diamenty, bo trochę tego jest i zrobimy sobie zbroję diamentową. Na razie tylko zbroję, ale myślę, że zbroja będzie najważniejsza. I sobie ją zenchantujemy, bo słuchajcie, wbiłem ten trzydziesty level, więc póki go mam, to nie chcę go stracić. Ale też zobaczymy, czy bardziej się opłaca zrobić zbroję, bo nie wiem, co tam będzie na tej zbroi tak dokładnie. Czy zrobimy sobie ten kill, bo Fortune to jest chyba spoko. Tak mi się wydaje, że Fortune trzy to się przyda na pewno. Hmm. Co tam się stało? To to ja. Cover me with diamonds. Co to na czym zrobi? Nie może składać z diamentów. Ha? Dobra. A, bo to potrzebuję lapisa. I tu jest lapis. Dobra. Jeżeli coś robimy nie tak, to będzie mi smutno. Ty, co jest? Okej, teraz. Fire Protection? To nie, to, to mnie chyba nie interesuje. Też może lepiej zrobić to. No to sobie po prostu założę. Fortune chyba się przyda. Zrobimy to. I mamy Efficiency cztery i Fortune trzy. No to chyba dobry kill z tego wyszedł tak naprawdę. E, Okej, jestem... No, zenchantowałem sobie item. Jest elegancko. Proszę bardzo. Diamond Pickaxe. Będę teraz szybciej bił. Zobaczcie, jak fantastycznie. To dopiero moje, to mój pierwszy enchant na serwerze, jak widzicie, bo dostałem, zaraz wam pokażę. A, tutaj jest okienko. E, takie I Q dwieście. Może założę już ten kewik. W ogóle ten mój kevlar, słuchajcie, to już ledwo żyje. To może sobie już dorobię tego, te, tą diamentową. Wszystko sobie zrobię diamentowe, bo trochę tych diamentów mamy, najwyżej później pójdę jakieś diamenty jeszcze znaleźć. E, czy tutaj nie powinno być przypadkiem klocka? No właśnie. Tego klocka mi tutaj zabrakło. A to nie wiem, co to jest. Dobra. To weźmiemy sobie te diamenty. A ja mam cały czas te diamenty, Jezu. Dobrze, że nie zginąłem w międzyczasie. Zebrałem... Aha, bo w sumie od Verteza dostałem cegiełki, więc to się wszystko zgadza. Eee, czekajcie, co ja chcę zrobić? Ja chcę zrobić sobie hełm i spodnie i buty.
Dobra, trochę tego zeszło wam powiem. Ale w końcu jestem ubrany cały na diamentowo. A to mogę tutaj wrzucić. Będzie do jakiejś naprawy ewentualnie. A tutaj e, mamy nasze pomieszczenie do automatyzacji różnych, e, różnych narzędzi. O, tutaj zdaje się, że będziemy mogli pakować sobie nasionka. To też robił Shady akurat, są kuraki. E, tutaj oczywiście nie dzwońcie do pety. E, tutaj są krówki, które będziemy karmić, one się będą rozmnażały i będzie mięsko samo wpadało i tak samo kurcza- z kurczaków też tak samo będzie się działo wszystko. No to akurat jajka są składane. E, no, ale to wszystko jest, słuchajcie, w pełni zautomatyzowane, więc jest elegancko. Dobra, oddamy, oddamy diamenty. Będziemy mieli diamentową zbroję, tego lapisa zapomniałem tam odstawić, ale nie szkodzi, trudno, zdarza się. Na razie tego, tego kilofa będę używał, ale mam tutaj kilo właśnie od buraka. Jak widzicie, troszkę użyty kilka razy, ale generalnie to, to jest spoko. No dobra, więc to jest to. Czy ja coś tutaj jeszcze chcę zrobić? Mogę zostawić w sumie trochę rzeczy. <clears throat> Tu nasionka. Tego kilofa to mogę też zostawić. Tu jakieś patyki. Ten armor stand też mogę tu zostawić. Pięknie. I tym sposobem mamy porządek. Tym sposobem mamy porządek. Czemu mam tak kijki porozkładane dziwnie? Noc zapadła. Idziemy odstawić lapis lazuli. To jest papier jeszcze. Fantastycznie. No dobra, więc właściwie y, oprowadziłem was po, po mojej działce, po moim domostwie. Y, ogarnęliśmy co i jak y, i właściwie tutaj w tym odcinku chciałbym wam zakomunikować, że ja jestem właściwie wybudowany i teraz pora na wasze pomysły właściwie, co mogę robić z innymi zawodnikami, <laughs> innymi graczami na Kwadratowej Masakrze, bo na pewno fajnie byłoby y, też coś ciekawego, jakieś trolle porobić, także piszcie w komentarzach, y, co tutaj fajnego można wymyślić, bo ja na Minecrafcie tak dobrze się nie znam jak wy z pewnością, także jak macie jakiś pomysł, to dawajcie znać. E, oczywiście zapraszam na streamy, bo też w Minecrafta na streamach grywam, więc tam też możecie tymi pomysłami rzucać, żeby coś ciekawego wymyślić. E, no a myślę, że odcinek całkiem spoko, mogliście zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ja wam w takim razie dziękuję serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry albo na streamie. Trzymajcie się, ciepło się trzymajcie. Strzała. Cześć, cześć.